Moi drodzy, szczególnymi uczestnikami dzisiejszej uroczystości są uczniowie klasy pierwszej, ponieważ to oni w dniu dzisiejszym złożą ślubowanie na sztandar szkoły. Drodzy pierwszoklasiści, podczas składania ślubowania w obecności swoich nauczycieli, w obecności swoich wychowawców, w obecności gości, w tym księdza proboszcza, pana prezydenta, złożycie obietnicę. Będziecie obiecać, że spróbujecie wzorowo wywiązywać się z obowiązków ucznia, że będziecie odpowiedzialni za swoje słowa i czyny, że będziecie wcielać w życie ideały, jakie głosił nasz patron. I tu chwilę chciałabym się zatrzymać. Jak dzisiaj usłyszeliśmy w kościele, nasz patron uczył, jak żyć. Uczył, jak być dobrym człowiekiem. Co to znaczy dla nas bycie dobrym człowiekiem? Dla nas dorosłych, a szczególnie dla was, dla uczniów szkół gimnazjalnych, dla młodzieży, która jest w tak wspaniałym wieku, że może kształtować swoje życie i kształtować swoje charaktery. Być dobrym człowiekiem to kochać innych ludzi, to kochać rodziców, dziadków, rodzeństwo, to szanować nauczycieli, ale szanować również koleżanki i kolegów. To znaczy nie wolno robić nikomu krzywdy, nikomu dokuczać. Trzeba wszystkim nieść pomoc. Trzeba z każdym swoim czynem, każdym słowem sprawiać, aby inni cieszyli się naszą obecnością. I te przyrzeczenia dzisiaj złożycie. Wiem, że nie jest łatwo dotrzymać takich przyrzeczeń, ale wiem, że jest to możliwe. My wam w tym pomożemy. My, którzy stoimy przy was, wasi nauczyciele, wychowawcy i rodzice. I życzę wam, aby te przesłania naszego wspaniałego patrona towarzyszyły wam przez wszystkie dni życia szkolnego.
Poczet sztandarowy do ślubowania wystąp. Sumiennie wypełniać obowiązki ucznia. Zdobywać wiedzę, doskonaląc własną osobowość. Być odpowiedzialnym za swoje słowa, sądy i pamiętać, że ich potwierdzeniem mogą być tylko czyny. Nie splamić honoru szkoły ani klasy. Wcielać w życie ideały głoszone przez patrona szkoły.
Po tak pięknym wystąpieniu młodzieży, po tak pięknym przemówieniu pani dyrektor, a nie wiem, co głosił ksiądz proboszcz, mówi pani dyrektor, że głosił bardzo pięknie, więc ja powiem, jestem w bardzo trudnej sytuacji. Szanowni zebrani, pani dyrektor, proszę księdza, szanowne grono pedagogiczne i droga młodzieży, Zawsze tutaj u Was wizyta i przebywanie na różnego rodzaju uroczystościach jest wielkim przeżyciem. Poziom przedstawianych prezentacji jest najwyższy. Ulegam jakiemuś wielkiemu uniesieniu, jak tutaj jestem, i to chciałem powiedzieć na wstępie. Bardzo dziękuję tym, którzy występowali, tym, którzy przygotowywali, całej społeczności szkolnej za takie przeżycia, których ja doznaję. To gimnazjum słusznie nosi imię Jana Pawła drugiego. Daje tego dowody i w poziomie kształcenia, który jest tego, co ja pamiętam, zawsze najwyższy lub w czołówce w mieście. Więc życzę Wam dla całej społeczności, na czele z Panią, żebyście wytrwali w tym, w tym, w tej, w tej idei, w tym klimacie, jaki Jan Paweł drugi nam daje, żebyście zawsze byli, zasługiwali na miano godnych tego, tej nazwy, imienia Jana Pawła drugiego. Za dzisiejsze przeżycie i za to, co jeszcze nas spotka przy pomniku, serdecznie, serdecznie dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie prezydencie. Słowa nobilitują i słowa mobilizują i postaramy się sprostać oczekiwaniom. Bardzo proszę, może ksiądz proboszcz zechciałby powiedzieć kilka słów. Będziemy zaszczyceni.
Ja chciałem nawiązać tu z, z tej okazji do ważnego wydarzenia, które żeśmy rozpoczęli w tym tygodniu, właściwie które uroczyście rozpoczął papież Benedykt szesnasty, Rok Wiary. Papież Benedykt szesnasty powiedział, że wiara, najkrótsze dał określenie wiary. Wiara to jest zaangażowanie i świadectwo. Można dać obok zaangażowania odpowiedzialność i świadectwo. Do tego jesteśmy wezwani. Mija czas, że bez świadectwa to Kościół będzie takim po prostu trąbieniem. Stawia się obecnie na ludzi świadectwo. Na ludzi, którzy w Kościele będą zaangażowani. Tę drogę ukazał, ukazywał cały czas poprzednik Benedykta szesnastego, a patron tej szkoły. A więc niech się wiedzie i szczęści i w szkole, i w domach, i w rodzinach. Szczęść Boże. Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękujemy księdzu. Zapraszamy częściej, nie tylko na uroczystości, zapraszamy na przerwy. Jest ksiądz mile widzianym nie tylko gościem, ale i wręcz przyjacielem. Proszę się czuć jak u siebie w naszej szkole. Zapraszamy do nas częściej. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać jeszcze głos? Jeżeli nie, to powolutku zbliżymy się do końca naszej uroczystości. Chcę tylko jeszcze powiedzieć, że podczas przygotowań do obchodów Dnia Patrona trwały Różnego rodzaju konkursy i wyłoniliśmy laureatów konkursów, którym teraz zechcemy wręczyć dyplomy. Bardzo proszę, aby podeszli po odbiór dyplomów. Beniamin Niczyporu, który zajął pierwsze miejsce w konkursie plastycznym Papież, który zmienił świat. I Izabela Mościcka, pierwsze miejsce w konkursie Sceny Rodzinne. Są uczniowie, są, to poprosimy. Zobaczcie, jak będziecie uhonorowani, dlatego że korzystając z okazji poproszę pana prezydenta, aby zechciał uczestniczyć przy wręczaniu dyplomów naszej młodzieży. Będzie to dla nich na pewno wyjątkowe przeżycie.